I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't.
Cześć, dzień dobry, tutaj Zola z Głodnych Turystów. Zapraszamy Was do oglądania nowego filmu na naszym kanale. Jest to bardzo ważny film dla mnie, dlatego że otwiera serię z Portugalii. Wracamy do Portugalii. Jeśli ktoś nie zna naszego kanału i chciałby nas bliżej poznać, to zapraszamy do obejrzenia wcześniejszych, pierwszych filmów właśnie Q&A z Portugalii. W zeszłym roku byliśmy tam na kilka miesięcy, w tym roku właśnie już się przeprowadzamy, zostajemy minimum do listopada, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, jak wygląda mieszkanie, dlaczego się przeprowadzamy, jak pracujemy, to zapraszamy, żebyście zostali z nami. Będziemy też nagrywać Q&A, więc jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Tymczasem do rzeczy. Szczerze muszę Wam powiedzieć, że ja nie znoszę się pakować, mimo że pracowałam i pracuję jako pilot wycieczek, więc mam, powiedzmy, że wprawę, to naprawdę nie lubię tego robić ani na 3 dni, a tym bardziej na tak naprawdę pół roku, kiedy musi się spakować w dużą walizkę, małą i jeszcze zabierasz kota. A jeśli chodzi o kota, jeśli ktoś nie zna Maszki, to tu jest Maszka i jak widać, ona już jest gotowa do podróży. Zdecydowałam się jej taki tutaj miękki transporter, bo do samolotu musi być miękki, zakupić. To jest, zobaczcie, składane i zasuwane, oczywiście tu też. Na razie sprawuje się bardzo fajnie, tym bardziej w środku ma też taką matę i jak widzicie, kotek jest zadowolony, prawda, Maszunia?
Witajcie kochani, witam się z wami tutaj z Portugalii. Mamy kwiecień, piękny kwietniowy poranek w Lagos. Dzisiaj przyjeżdżają dziewczyny, w sensie przyjeżdża Zola i Maszka i zabiorę was dzisiaj na drobne przygotowania przed ich przyjazdem. I nie wiem, czy oglądacie to rano, czy oglądacie to wieczorem. W każdym razie, jeśli pijecie kawę, to życzę wam pysznej kawusi.
W tym roku będziemy wynajmować na początku pokój u naszych przyjaciół przez 2 miesiące, a później mieszkanie, bo powiem Wam, że sytuacja mieszkaniowa w Portugalii jest bardzo ciężka. Ale no to tak jak mówię, to już w Portugalii będziemy nagrywać też takie vlogi o tym, jak się mieszka. A dzisiaj się skupię na tej podróży. Kupiłam bilety z tap Portugal, bo oczywiście Ryanair no, nie akceptuje zwierząt, a to był jakby warunek, że muszę zabrać Maszunię.
Ale dzięki temu właśnie mam tą walizkę, jedną dużą i drugą podręczną. Chociaż nadal nie wiem, jak się spakuje. No ale cóż, trzeba w końcu zrobić selekcję ciuchów i wziąć po prostu to, co naprawdę się lubi. Bo człowiek tak zbiera, zbiera, a później i tak tego wszystkiego nie nosi, tak? Umówmy się, wiadomo, jak trzeba, przyjdzie co do czego, to nie ma w co się ubrać, a tak to wszystko się wysypuje z szafy, więc <sighs> może to dobry pomysł, dobry moment, żeby zrobić lekką selekcję.
Ja już tutaj jestem w szale zakupowym. Tu dla Maszki kuwetkę jakąś wybieram. Jeszcze nie wiem którą. To jest w ogóle cała taka alejka z zabawkami i z miseczkami. No i tak, drobne zakupy, przygotowania i wieczorem już będzie Zola i Maszka. Nie mogę się doczekać.
Tak. Moje kociczku. Doszłam do wniosku, że mam chyba za dużo tych kostiumów, ale nie umiem żadnego odrzucić, więc wezmę wszystkie. Akurat w Portugalii się chyba przydadzą. Oczywiście ruloniki są spoko, natomiast ja najbardziej lubię robić po prostu na płasko, jeśli zależy mi, żeby zmieścić jak najwięcej rzeczy. Zresztą no zobaczcie sami. Jak będę układała właśnie na płasko wszystkie warstwy, to będę mogła zmieścić więcej ciuchów.
No dobra, mam już bukiet, więc jestem przygotowany. Jeszcze kilka innych drobiazgów trzeba kupić, no i czekam na dziewczynę.
Słuchajcie, już jestem na lotnisku. Maszka grzecznie czeka. Tu mam 25 kg, a tu mam z 12. Spróbuję ten bagaż nadać, bo czasami te podręczne dają, a oprócz tego dziadek Borysa ma dla mnie plecak. <laughs> Więc żeby nie zobaczyli, że mam dwie sztuki bagażu podręcznego, żeby przypadkiem nie chcieli ode mnie 100 euro dodatkowo, to spróbuję w ten sposób. Mam nadzieję, że masz u niej transporter przejdzie i że nie ważysz więcej niż 8 kg. Tak?
Słuchajcie, jesteśmy w samolocie, udało się przejść z tymi wszystkimi kilogramami dodatkowymi. Maszka troszkę się stresowała na samym przejściu przez kontrolę bezpieczeństwa, ale poszło sprawnie, więc lecimy.
In preparation for takeoff, please ensure all cabin luggage is securely stowed under the seat in front of you.
Dojechałyśmy do Lizbony. Powiem wam, że przez opóźnienie był taki bieg, że już nagram jak dojadę, bo ledwo zdążyłam na autobus kupić cokolwiek do jedzenia. Jeszcze musiałam wszystko z walizkami robić sama, bo tu kierowcy w ogóle nie pomagają. No ale cóż, dojechałam do przystanku, jadę teraz 4 godziny już do Lagos autobusem razem z kotem. Maszka jest naprawdę super dzielna. Maszka, ty już masz nowy przyjaciół? <laughs> Dojechałam!
Wszystko masz?
Takie piękne. Dziękuję. No dzień dobry.
Dzień dobry.
Cieszę się, że przyjechałam.
Cieszę się. A ty cieszysz się, że przyjechałaś?
Tak? Bardzo. Witam Was w kolejnym dniu. Dojechałam do Portugalii, do Lagos, do Borysa. Zajęło mi to prawie cały dzień i teraz mogę podsumować, że ta podróż całkiem fajnie się udała. Z kotem było naprawdę zaskakująco dobrze. Co do podróży z kotem, no to musiałam polecieć liniami tap Portugal, w związku z tym, że Ryanair, który ma lepsze połączenie, nie akceptuje zwierząt na pokładzie. Do 8 kg zwierzaka możesz wziąć na pokład, czy to pies, czy kot, tylko musi właśnie łączna waga razem z miękkim transporterem nie przekraczać właśnie 8 kg. No i trzeba tą rezerwację na zwierzaka zrobić wcześniej. Ja robiłam już dużo wcześniej, żeby na pewno nie było problemu z tym i taki koszt za ten jeden lot z Warszawy do Lizbony to był mniej więcej jakieś 350 zł więcej za bilet, za właśnie zwierzaka. Ale Maszka była bardzo grzeczna, więc jestem zadowolona. Jedynie miauczała, kiedy poszłam do łazienki, wróciłam i dostałam opierdziel po prostu, że ją zostawiłam. To się ten koleś obok tak się śmiał właśnie z Maszki, bo normalnie była spokojna, a tak to dostałam po prostu, zostałam zamiauczana za to, że ją zostawiłam. No i później w autobusie też git, więc ona praktycznie cały czas spała, nie dawałam jej żadnych tabletek na uspokojenie, nic takiego, to też jest odradzane.
przez weterynarzy i naprawdę jestem mile zaskoczona, natomiast Maszka jest po prostu podróżującym kotem i dobrze znosi takie sytuacje. Maszka, zwiedzasz? Jak Ci się podoba? Fajnie? Tak? Fajnie zwiedzasz sobie mieszkanko? Wczoraj Borys mnie odebrał z kwiatami pięknymi. Już nie nagrywałam nic, bo było późno i byłam turbo zmęczona.
Ale ja nagrałem kwiaty.
Tak, <laughs> to tak. Musiał uwiecznić to, że po prostu kupił te kwiaty, żeby nie było później, że nie.
Żeby nie było, żeby nie było.
Słuchajcie, i teraz od rana, że tak powiem, się tu rozpakowuję. Borys już był w pracy i teraz ugotujemy sobie jakiś makaron. No i co, ja myślę, że będziemy nagrywać tutaj różne sprawy. Małe i duże z Portugalii.
Oj tak, tak, to jest plan na Portugalię. Będzie nas o wiele więcej.
Tak. Dokładnie. I też chcemy nagrać i Q&A, i po prostu jakieś tipy, jakbyście chcieli popodróżować w Portugalii, więc jeśli macie do nas jakieś pytania, dlaczego się wyprowadziliśmy, na ile, gdzie mieszkamy i tak dalej, to dajcie znać w komentarzu lub na naszych Instagramach i na pewno nagramy taki odcinek, żeby troszkę więcej powiedzieć, co nas tutaj sprowadziło <laughs> tym razem.
Dokładnie tak, no.
No dobra, to co? Makaron z tego, co jest w lodówce, robimy.
Tak, makaron coś z niczego, tak zwany.
I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I got to tell you that I won't. I've been looking for love so true.
Kochani, i pamiętajcie, jak lubicie makaron, to woda musi być la acqua salata come il mare.
When I was down and out, along came you. Though you might be a liar,
To znaczy woda musi być słona jak morze po włosku.
I just can't quit you now, 'cause I
Amen.
Amen.
love you. Yes, no, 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 no. 'Cause I love you, baby. No, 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 no.
To było pyszne.
Can't let you go, 'cause I love
A wy jeszcze tu jesteście?
O kurde.
you, 'cause I love
No dobra, kochani, żegnamy się z wami na dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.